Raz las, raz łąki i pola. Bardzo przyjemnie się jechało. I jak widać się spodobało. Frekwencja dopisuje, szacujemy około 300-350 osób.
A skąd taki pomysł akurat, żeby kolejowo?
No, kolej to nasza życiowa pasja, którą właśnie próbujemy przedstawić innym w formie właśnie pociągów specjalnych i turystycznych. No, jest to linia, na której już od dawna nie ma pociągów planowych, także pojawienie się pociągu to jest nie lada wydarzenie.
Z tego, co mi wiadomo, województwo pomorskie nawet chętnie by przywróciło na linii 281 na odcinku Nakło-Chojnice, ale podobno województwo kujawsko-pomorskie niezbyt jest chętne do